Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, madame et monsieur, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, bracia i siostry, babcie i dziadkowie, wszyscy, którzy teraz właśnie to oglądacie. Siemanko, cześć, cześć, hej, dzień dobry, witajcie po prostu wszyscy. Moi drodzy, w kolejnym odcinku z FIFA 19 na moim kanale i dzisiaj przed nami niesamowity draft wypełniony ikonami po brzegi. Ile się tylko dało, ile ich trafiłem, tyle ich tam zmieściłem. A oprócz tego otworzymy sobie paczuszki z jednej strony, które dała nam FIFA, jakieś może SBC-ki porobimy, żeby troszeczkę tego było. Także, moi drodzy kibice, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Pies gdzieś tam szczeka. A niech sobie szczeka, w końcu są wakacje. Jak już jeszcze tego nie robicie, zostawcie subskrypcję. No i co? Lecimy z tym odcinkiem. Proszę bardzo. Kibicu, ciągle za mało coinsów? Zajrzyj na supercoinsy.pl. Najlepsze ceny w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa i tysiące zadowolonych klientów. A z kodem KIBIC otrzymasz coinsy 5% taniej. Zapraszam, link w opisie. To, moi drodzy, nie ma na co czekać i rozpoczynamy od otwierania paczuszek. Na razie jest ich tutaj 4, ale niewykluczone, że jeszcze sobie zrobimy w trakcie jakieś SBC-ki, żeby było ich więcej. Także bez zbędnego przeciągania, duża złota paczka premium leci. Aha, <laughs> nie poleci, bo tutaj wymaga coś mojej uwagi i możemy już teraz otwierać, także duża złota paczka premium leci. I zobaczmy, czy w tej pierwszej paczce będzie ktoś. Niestety nie. To znaczy ktoś będzie, ale kto? Pastore. W takim razie zerknijmy do drugiej dużej złotej paczki premium. Czy w niej będą ekrany? Będzie walkout. Walkoutu nie będzie. Ekrany może będą w następnej paczce, bo teraz na pewno ich nie będzie, a tutaj po prostu Sebastian Rudy. Okej, kibice, czas na lepszą paczkę, złota paczka piłkarzy Prime, ależ ona ładnie wygląda, ten design karty. Zobaczmy, czy zobaczymy to, na czym nam zależy. Zobaczmy, czy zobaczymy. Nie zobaczymy, bo nie zobaczymy, ale będzie tu jest coś takiego. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że trafia nam się Chińczyk taki, bo on będzie na przepałkę 7-5. Bardzo dobrze, na ten niewymienny będzie jak znalazł, także lecimy dalej. I moi drodzy, przed nami już teraz paczuszka Ultimate za logowanie. To jest chyba trzeci poziom. Wydawało mi się, że się więcej razy logowałem od początku FIFA, ale nie będę się z tym kłócił. Dali mi taką paczkę, to ją biorę i tą paczkę też otwieram, proszę bardzo. Pada odłożyłem, żeby tu nim nie rzucać przypadkowo, czy będzie walkout. Nie będzie walkoutu, ale są ekrany, będą kolory niesamowite i to będzie bramkarz z Niemiec, Willem, czyli z Holandii, Wellenreuther.
Fajnie, zobaczmy, co jest w tych paczkach, bo widziałem u innych, że tam kolorki się mieszały, czy u mnie będzie podobnie. Jest jeszcze Golowin, także wydaje mi się, że teraz trzeba przejść i porobić na SBC-ki. Chodźcie! I moi drodzy, udało się nawet zrobić jednego SBC-ka, obiecujący transfer, wymienny Golowin zostanie tutaj poświęcony i taka oto dziesiątka innych fantastycznych dżentelmenów. Także sobie przepalamy i zrobimy sobie jeszcze jeden obiecujący transfer SBC niewymienny. I tak właśnie prezentuje się skład, który przepalamy na obiecujący transfer niewymienny. Szybciutko to robimy, proszę bardzo. I już teraz zapraszam Was do otwierania tych dwóch paczuszek. Jedna wymienna, druga niewymienna. I zobaczymy, kto tam będzie. Teraz to prawda nie mam pojęcia, która jest wymienna, która niewymienna, ale zacznijmy, a może od tej lewej i zobaczmy, czy będzie walkout. No niestety nie ma walkoutu, czyli Smolow 8-1. Przejdźmy zatem, zobaczmy, jaki będzie obiecujący transfer w niewymienny. Proszę bardzo, otwieramy. Dajcie może walkout w końcu, co by to? Wiecie co z tym dropem jest? Kevin Prince Boateng. No dobra, Boatenga też bierzemy do klubu i budujemy dalej. Ok, zrobimy sobie teraz dwa SBC-ki niewymienne, no bo nie mam tylu zawodników, żeby zrobić na tą wymienną, także Kevin Prince Boateng i dziesiątka tych dżentelmenów. Do widzenia. Jedna paczka już jest u nas do odebrania. Robimy drugą. Tutaj Smolow się żegna teraz z tą dziesiąteczką razem, także ponownie do widzenia panom. No i tym razem to już liczę na jakiś walkout, no bo jak to tak to, no. Proszę bardzo, lecimy. Trzecia paczka w sumie. Jest walkout i jaka będzie flaga, moi drodzy, kto tam będzie? Przygotujmy się na to. Włochy? Środkowy pomocnik Chelsea, czyli Jorginho. 8-4. Nie jest źle, ale zawsze mogłoby być lepiej. Lecimy dalej. No to w takim razie, jak już jeden walkout za nami, nie miałbym nic przeciwko, żeby w tej paczce był drugi walkout, ale czy tak będzie? No niestety nie. To będzie Golowin. No dobra, umówmy się, że jeszcze sobie coś tam poprzepalamy, a następnie będziemy już wchodzić do tego rekordowego drafta w moim wykonaniu z ikonami. Także układamy i otwieramy kolejne dwie paczuszki z obiecującymi transferami. Tym razem kolejne dwie paczki niewymienne. Także obiecujący transfer pierwszy już leci. Czy będzie walkout? Nie będzie. Ale kto tam będzie? Denis Suarez 7-9. Dzięki. Następny. I proszę tutaj o walkout. Jest walkout. I może teraz coś się stanie fantastycznego. Jaka flaga, co nam tutaj dadzą? Brazylia, prawe skrzydło, Barcelona, Malcolm. Tak jest? Tak jest. 8-5. No dobrze, dobrze. Moi drodzy kibice, Malcolma biorę do klubu, a już za chwilę prezentacja tego niesamowitego draftu. Jesteście gotowi? Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Moi drodzy, pobawię się teraz w czarodzieja. Zobaczcie, tak wygląda pusty skład draftu, a chcecie, żeby on był wypełniony ikonami? Jedyne, co trzeba zrobić, to zrobić tak.
I proszę bardzo, są i oni, moi drodzy, 7 ikon, do tego fantastyczni zawodnicy TOTS, są informy, jest Polak, Rodak Lewandowski, ogólna ocena 193, ale zobaczcie, jest Vieri, jest Luis Figo, Sokrates, Maradona, Zanetti, Yashin i tutaj jeszcze Okocha, także jest ich w sumie 7 wspaniałych. No to może zagrajmy sobie nimi i zobaczymy, co też się uda zrobić. Co wy na to? Ja jestem chętny, także po prostu lecimy. Pokażcie skład pierwszego rywala. I zobaczmy, kto tam będzie po drugiej stronie, jaki zespół. Uhuhu, 4 ikonki, ależ tu coś tam jeszcze do mnie mój przeciwnik mówi. Fox 20, Ronaldo, Litmanen, Moore i Lehmann, ale do tego jest jeszcze Van Dijk. Ciekawa jedenastka. No to grajmy. Ja rozpoczynam bez żadnych zmian, żebyśmy się tutaj pobawili, żeby się działo, a co? Zobaczymy, co z tego wyniknie. Cyk! Ależ to było delikatne, takie fajne wstrzenie, ale Lehmann na posterunku. Kogo my tu mamy na główkę? No to zobaczmy, ale tu z nim wygrać główkę to będzie ciężko z Van Dijkiem, ale jednak się udało. 1-0 Vieri. No a chciałem go zmienić i dobrze, że go nie zmieniłem. Mówiłem, że ciężko wygrać z główkę z Van Dijkiem, a jednak tam przeskoczył nie tylko Van Dijk, ale jeszcze kogoś. 1-0. Dobra, do bramkarza. Oj, telefon mnie tu dzwoni. Telefon mnie tu dzwoni, moi drodzy, co się dzieje? Sorry. Trzeba to wybić, nie możemy stracić potem bramki. Dobrze, dobrze, na spokojnie. Łap to, łap to. Nie może mnie telefon dzwonić, moi drodzy. Moment! Moment! Dzięki, kurdele bele, no. Virgil van Dijk trzyma mi bramkę, bo mi telefon dzwonił, a nie chciałem go wyciszyć po prostu. Dobra, nic, lecimy dalej. <laughs> Sorry, no tak się zdarza. Ale liczy się fan i dobra zabawa. Piękna piłka tutaj, Luis Figo. Sané. Sané. Uuu, tu. Pachniało tam samobujem. Niedobrze, niedobrze. Troszeczkę tu poklepał, ale tam cały czas było na styku, żebym to wybił i Ronaldo 2-1. A jestem w stanie tutaj pokusić się o stwierdzenie, że no lepszy poziom prezentuje trochę gry od mojego przeciwnika, no ale nieważne. Jednak skilla nie kupisz, nie? Kto oglądał ostatni odcinek, ten wie. Luis Figo? Dlaczego to nie kończy się w bramce? No halo!
Piękna piłka, na dół, dziękuję. Cyk, 2-2 poklepane. Tyk, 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 tyk. Da się, da się. Lecimy dalej. Koniec pierwszej połowy, 2-2. No, gdyby nie ten telefon, to mógłbym wygrywać, ale wiecie, strzelił bramkę, poczuł krew i później się rozkręcił. Lecimy z drugą połową, nie ma co gadać. Co oni tu zrobią? Szybki Leroy Sané! Leroy Sané! Biegnij! Pochwałę, ale niestety nie dobiegłeś, to znaczy cię dogonili. William, nie daj mu. Nie daj mu. Oj, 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 dlaczego tak to się stało, że Felipe Coutinho strzela nam bramkę? Dziwny jest ten mecz, jak tak samo dziwny jest ten świat. Lecimy dalej, gonimy wynik. Napieramy, stwarzamy jakieś sytuacje, a to przeciwnik strzela bramki. Czemu nikt nie idzie do tej piłki? Nasza, 85. minuta. No kibice, kurczę, no jak to jest, że mój przeciwnik ze mną wygra naprawdę, no umówmy się, będąc słabszym? To jest FIFA, no ja wiem. No nie, no nie, no nie, no nie. Jaki ja jestem słaby gość, jaki jestem słaby kibic, zwykły kibic, bardzo słaby. Ostra fajtłapa ze mnie, co? Dlaczego tak to się wydarzyło? Ten telefon zadzwonił, to wszystko przez ten telefon. Ja cię kręcę, no, ależ jestem zły na siebie. 4 strzały celne, miał 3 bramki. Naprawdę przeważałem. No, brakowało strzałów, ale te sytuacje, które stwarzałem, nic mnie nie tłumaczy. Bardzo słabo się tutaj zaprezentowałem. Przepraszam serdecznie za mój poziom. Cóż ja mogę zrobić? Za bardzo wierzyłem w siebie, cały czas powtarzałem, że jestem od niego lepszy i tak to się robi, no. Źle, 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 źle. Gratuluję przeciwnikowi, Fox 20 okazał się ode mnie lepszy, chociaż był gorszy. No ale dobra, kibice, ten draft z ikonami, nieszczęsny draft w moim wykonaniu już za nami. Ale na koniec zróbmy sobie jeszcze dwa SBC-ki o obiecujący transfer niewymienny. Lecimy. I moi drodzy, pierwszy składzik na przepalenie już gotowy. Będzie to obiecujący transfer wymienny Malcolm i reszta jego kolegów. Dziękujemy serdecznie, że byliście i życzymy szczęścia w innych klubach. I teraz będziemy sobie robić też drugą paczuszkę, tym razem niewymienną. Kolejna jedenastka, tym razem z Denisem Suarezem do przepalenia. Przypominam, niewymienna paczuszka, obiecujący transfer. No i przejdźmy sobie już teraz do sklepu i otwierajmy te dwie ostatnie paczki w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Także proszę bardzo. Pierwsza, to teraz może zacznijmy od tej po prawej stronie. Jeszcze niech zleci ta flara. Jest. I pytanie brzmi, czy będzie walkout?
Nie będzie. A kto tam będzie? I to będzie po prostu Klein. Natalie Klein, czegoś tak. I moi drodzy, jeszcze jedna paczuszka, to będzie niewymienny, obiecujący transfer. Zobaczmy w takim razie, kto tam będzie. Dajcie walkout. Moi drodzy, musimy to zakończyć walkoutem. Jak to tak? I kolejny raz ten nasz fantastyczny Chińczyk z Espanyolu, czyli po prostu Wulej. Lecimy, jeszcze robimy paki. Musi być walkout na zakończenie odcinka. Dobra, przepalamy skład z naszym Chińczykiem. Dziękuję panu serdecznie. Lecimy z kolejną paczuszką. I moi drodzy, ostatni skład w dzisiejszym odcinku na paczkę z obiecującym transferem niewymiennym już idzie do przepalania. Nathan Klein będzie tutaj jego częścią i ci panowie również. Dziękuję serdecznie, że byliście. I przejdźmy po raz ostatni do sklepu i liczmy na to, że będzie jakiś walkout. No bo jak to tak? Nie może być inaczej. Przechodzimy, sprawdzamy i już otwieramy obiecujący transfer. Nie ma na co czekać, dajcie to podświetlenie. Jest! Jest walkout, także można kończyć. A zobaczmy, kto będzie na koniec. Moi drodzy, Japonia, SPO, Shinji Kagawa. Uuu, taki walkout to ja rozumiem. <laughs> To zobaczmy jeszcze, kto będzie w tej drugiej paczce. Pytanie brzmi, czy na koniec dwa walkouty z rzędu? Czy to jest możliwe w moim wykonaniu? Jest możliwe! Fantastyczne zakończenie. I to będzie wymienny. Kto to będzie? Kto to będzie? Jaka flaga? Niemiec! Środek pomocy ofensywny. Bayern Monachium. Kto tam jest? Gorecka 8-5. Jeden z lepszych walkoutów, jakie <laughs> dzisiaj mamy. To trzeba sobie powiedzieć. Nie, on też jest niewymienny? No tak, przecież ja robiłem dwóch niewymiennych. Co ja gadam? Za dużo tych paczek, w związku z tym to już jest najlepszy czas na to, żeby kończyć ten odcinek. Moi drodzy, jeżeli on wam się podobał, doskonale wiecie, co zrobić. Przepraszam was za to, co się działo w drafcie. Naprawdę chciałem lepiej to zrobić, naprawdę chciałem zagrać lepiej, ale telefon mi zadzwonił, no i to mnie rozprężyło całkowicie. Później to gadanie, że jestem lepszy, jestem lepszy. Jak jesteś lepszy, to udowodnij to w FIFA na boisku. A tego nie udowodniłem, przegrałem. Sorry, następnym razem więcej pokory. No i po prostu na dziś to wszystko. Pamiętajcie, jeżeli odcinek Wam się spodobał, wiecie, co zrobić. Łapeczka w górę, subskrypcja i życzę Wam miłego dnia. Widzimy się we wtorek o 15:30. Do zobaczenia, kibice!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.